Co się na daily nie nadaje? Slingshot?
Wszystkie trzy się na daily nadają.
Kurde, super samochody na daily. Człowieku, w życiu bym się nie spodziewał.
Tylko raz ci to zademonstruję.
24 hours in a day, what the fuck you gonna say? Pick a lane, man, you gotta choose one. It's what they used to tell me every day. Caught a few along the way, don't be afraid if you.
Dzień dobry, witajcie moi kochani w następnym odcinku. Dzisiaj wyjechaliśmy super samochodami na miasto. Nie będziemy non-stop ciągle stali na naszym placu. Wyjechaliśmy na miasto. Dzisiaj jesteśmy w parku
Śląskim, a nie na miasto, a dokładnie do Parku Śląskiego, gdzie sprawdzimy, jak reagują przechodnie na nasze trzy super samochody, jakimi są.
Slingshot R. Pamiętajcie, to jest Slingshot R, Lamborghini Urus i BMW 8. Zobaczymy, który samochód zrobi największą furorę i który najbardziej będzie się podobał przechodniom.
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check.
Który najładniejszy mi szybko mów.
Najładniejszy?
No, którego wybieracie?
Nie wiem, ja mam jeszcze dobre wspomnienia z i8.
Teraz masz do wyboru.
Ten to Lambo się na daily nie nadaje.
Co się na daily nie nadaje? Slingshot?
Wszystkie trzy się na daily nadają.
Kurde, super samochody na daily, każdy dobry.
Nie no, to może Urusa.
No to wygrałeś Urusa. <laughs>
To daj mu kluczyk. <laughs> Okej, dobra, Urus jest twój.
Urus jest twój. Jest to.
Ty no, wszyscy będą wybierali Urusa, aczkolwiek niekoniecznie pierwsze co powiedział, to i ósemka mu się podoba, prawda?
No tak.
No i bardzo dobrze, no i to jest.
Najlepsze wspomnienia z tobą
I to
Nie, no
czy z ósemką?
jest, nie no, z i ósemką.
ja zawsze uważałem, no i ósemka, no okej, nie? A potem wsiadłem, pan mnie przewiózł.
Jak każdy. Każdy to samo myśli. Że i ósemka, i ósemka, tak tam te reportaże były takie na temat tego auta, że to takie byle jakie, nie?
Magia.
Na chwilę nic tam się nie dzieje, to się dzieje. A te kółeczka to ty namalowałeś omegą?
Nie, znaczy może któreś z tych.
Chodź, zobacz, chodź. Sam Kickster przyjechał. Nie spodziewałem się. Człowieku, w życiu bym się nie spodziewał. A dzisiaj wyjechaliśmy na miasto tylko dlatego, żeby pokazać ludziom te samochody z bliska. Nie każdy ma możliwość zobaczyć taki samochód, nie każdy ma możliwość przetestować, dotknąć, wsiąść, przymierzyć się do takiego samochodu. Więc my dzisiaj z takimi trzema różnymi samochodami wyszliśmy z taką inicjatywą, żeby można było to zrobić całkowicie za darmo.
Łukasz, jesteśmy przed tunelem. Wiesz, co robimy, nie? Lambo, tunel, sport, Corsa.
Prawie jak w Monako. Chłopcy jadą. Ósemka, slingshot. Chyba nam GoPro poleciało.
Informacja dla widzów. Lamborghini dobrze się wyciera, a to nie ze względu na to, że tu jakaś jest ceramika albo coś, tylko po prostu czasami samochody mają taki kształt i takie przetłoczenia, że je się ciężko wyciera. Urusa się wyciera łatwo. Po prostu o nic się szmatka nie zaczepia. O, to właśnie chciałem powiedzieć. Po prostu tak sobie jeździsz, tak sobie jeździsz, nie rysujesz, tylko wycierasz i jest super.
O właśnie, ciekawostka, wiecie, jak jest jedynka w Urusie? Manetka do siebie, wskakuje jedynka i możemy jechać. Pierwszy raz wsiadłem do Urusa, no nie jeżdżę często Lamborghini, dlatego też nie wiem. Siadam do Urusa, dzwonię do naszego Bartka z warsztatu, mówię: Bartek, jak się tu wrzuca jedynkę? Wiecie, co Bartek mówi? No normalnie, jak w Ferrari. <laughs> Ja mówię: Bartek, mów do mnie drukowanymi. Tu jest wyjazd, tu jest wyjazd. Ja mówię, jak wrzucić jedynkę? On się śmieje, no widzisz, jeździsz z łomami. Mówię, ja tak jeżdżę z łomami. Tu nie jest pod prąd? Nie. Ja mówię, no nigdy nie jeździłem. Manetka do siebie i możemy pędzić. Czyli jechać za wami, tak? No to jedziemy za chłopakami z obsługi.
Najlepiej teraz te dzieci. Wow, Lamborghini! Dzieci wiedzą, że to się nazywa Lamborghini, a większość dorosłych Lamborghini. O, babcia ładnie powiedziała po śląsku. O, taki bych mogła mieć.
Ale tu ogólnie w tym parku same małolaty ja widzę.
No nie, no były tam dwie babcie po lewej.
No, takie 65+.
Jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie.
Ej, to jest na ale atrakcja! Ej, to nie, to. Chłopaki! Jak No tak, to znaczy Lambo.
Pewno, oczywiście. Przyszedł i powiedział, nie ma tam szyby, nie ma w tym Lambo, nie ma szyby. No nie ma, taka wersja tańsza, no.
Kto wybierasz? Kto wybiera Lambo, ręka do góry? Kto wybiera Lambo, ręka do góry?
Lambo!
To BMW.
Ja! Ja!
No nie da się wszystkich naraz wybrać, no.
Budżet mają potężny, chłopaki.
No kurczę, blaszka.
No.
Chłopaki są...
BMW podobno ma strasznie mały bagażnik.
Jak bardzo mały bagażnik? Normalnie duży bagażnik.
A na przodzie jest bagażnik.
Normalnie wszystko tu mieszczy w tym bagażniku, cały byś tam wszedł.
No jak na sportowy samochód.
Jak na sportowy samochód, bardzo dobrze tutaj kolega mówi, jak na sportowy samochód bagażnik jest duży.
Możemy tutaj zostać do końca życia.
To teraz będziemy jedli w amerykańskiej restauracji amerykańskie hamburgery.
Tata, a mogę frytki?
Ja idę nalewać teraz sobie coś do picia, a oni się kłócą, kto płaci.
Ja ci dam gotówkę, co zapłacić nie mogą, nie?
Takie wycieczki to ja uwielbiam.
Gdzie ty pracujesz?
Jesteśmy po przejażdżce po Śląsku. Zrobiliśmy to w Parku Śląskim i potem tam troszkę po Śląsku.
Po Parku Śląskim.
Przejażdżkę zrobiliśmy w tygodniu, więc to może troszeczkę jakiś minus. Następne spotkanie będzie w Krakowie.
W weekend.
Najlepiej w weekend.
Najlepiej weekend.
I o tym powiadomimy wszystkich wcześniej. Dużo wcześniej.
Ale najlepsza widownia to były dzieciaki.
Mhm.
Dzieci mówią tak naprawdę, szczerze, nie mi się podobało bardzo.
Tak. Więc który?
Najlepszy, który robił furorę, to Slingshot.
No właśnie.
Cały czas.
Chyba slingshot.
No bo wygląda jak wygląda, jak autko z wesołego miasteczka. Aczkolwiek każdy ma swoją charakterystykę i każdy jest fajny pod jakimś względem. W i8 drzwi otwierane do góry, wszyscy zawsze zwrócą uwagę.
Lamborghini to sama nazwa Lamborghini. Te dzieciaki, jak przejeżdżaliśmy, Lamborghini, tak, tak.
Lamborghini to przez to, że drogie. Wszyscy, że znają, że drogie, więc tak, Slingshota nikt nie zna ceny, nikt nie wie, ile to kosztuje, ale każdy zwraca uwagę, że mega fajna zabawka.
No.
Także następnym razem chyba w tym samym składzie, bo to naprawdę robi fajne wrażenie.
Skład fajny, samochody super. Myślę, że moglibyśmy do tego dorzucić jakieś gratisy, prezenty
Może być, wymyślimy jakieś nowe pomysły, poddawajcie pomysły w komentarzach. Co byście chcieli na takich spotkaniach, co by było fajnie zorganizować. Pewnie rozdawać te wszystkie samochody gdzieś tam, nie?
i pieniądze.
Pieniądze i samochody.
Pieniądze, pieniądze i samochody.
No dobrze.
A w Krakowie to odważanki jeszcze będziemy rzucać.
Dobrze, więc piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. I śledźcie nasze social media, czyli Instagram i Facebook, bo tam będziemy Was informować, kiedy to będzie następnym razem.
TikTok, Facebook.
Prawdopodobnie na przełomie następnych 2 tygodni najdalej. Tak więc my teraz już zabieramy się za jedzenie.
Za jedzenie.
Smacznego.
I zapraszamy kolejnego.
Do następnego odcinka. Pa, pa.
Na razie, cześć.